Siemano w kolejnym dniu treningowym. I już zaczynamy od śniadanka, a jest nim owsianka. Again. I kawusia. Kalorie tutaj.
A że jestem łapczywym gnojem, to od razu jak miałem obiad, to zacząłem go jeść i nie pomyślałem o tym, żeby przegrać. Zapomniałem po prostu. Więc jest zdjęcie obiadu. To jest zdjęcie z ob- obiadu z poprzedniego odcinka, z dwóch poprzednich odcinków. Eee, chciałem znowu zjeść ten sam po prostu, bo zajebiste to było. Te same proporcje co ostatnio, ten sam obiad, te same makro. Zajebiste to jest. Przedkolacyjny posiłek. Jopro, białeczko. Czuję, że dzisiaj będzie mniej, dlatego wolę sobie wypić po prostu i dobić odrobinkę. I do tego gierka. Przejdziemy do kolacji niedługo. W ogóle to Jopro ma tylko, albo aż sto sześćdziesiąt dwie kalorie na całą buteleczkę, z czego dwadzieścia pięć białka, więc dwadzieścia pięć? dwadzieścia trzy, ślepy jestem, dwadzieścia trzy, więc bardzo fajna białeczko, jak batonik. I czasami lepiej wchodzi niż batonik. Tak to wygląda. pięćset osiemdziesiąt pięć kalorii ma ta kolacja tutaj, z czego dwadzieścia białka, mało białka, wiem, czternaście tłuszczy i sporo węgli, dziewięćdziesiąt przez tą bagietkę. Ale uwielbiam ten serek. Cudo, cudo. No i herbatka. Co do dzisiejszego podsumowania dnia, to zjadłem dzisiaj tyle kalorii.
I na kolację zajebisty serek brie, którego uwielbiam. Strasznie się trochę uzależniłem od tego. Tak co cztery dni jakoś sobie go jem. Na razie teraz, przez ostatnie dwa tygodnie jakoś tak było, co cztery dni. Ten serek leci na równi e, tłuszczami z białkiem, więc jak wołowina. Albo łosoś. Chyba łosoś w sumie więcej ma tłuszczy niż białka. Nie, też podobnie jakoś leci. No tak, więc zajebisty trening nóg. Tak dawno nie spompowałem czwórek, jak na tym treningu. Nie mogłem chodzić po prostu. Dziękowałem kurde Bogom, że mi się udało zrobić taki zajebisty trening. O i go powtórzę. Poniewieram te nogi po raz kolejny. To było po prostu mua, muala po prostu. Zajebiste. Ale to by było na tyle. Krótkie podsumowanie. Zapraszam na mojego Instagrama, na którym regularnie staram się coś wrzucać i na którym będziecie na bieżąco z tym, co się u mnie dzieje. Zostawcie followa. Zapraszam do następnego odcinka. F B W. See ya.